Dzień dobry, jak co piątek otwieramy cykl naszych uliczek Fabryki Norblina i letniego studia Anywhere TV. Rozpoczynamy akcentem muzycznym, wyjątkowy również duet ze mną, Salamon Fitzsimons, czyli Michał Salamon i Kev Fitzsimons. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Hello. Panowie, których połączyła muzyka, ale nie tylko, bo jak się okazuje również Warszawa, prawda?
Tak.
Porozmawiamy sobie troszeczkę o tym waszym projekcie, czyli Salamon Fitzsimons, duecie muzycznym, który tworzycie od jakiegoś czasu, od niedawna. Zastanawiam się, zastanawiające, bo oboje jesteście z innych, nie dość, że gatunków troszeczkę muzycznych wywodzicie się, bo i jazz, i klimat indie, ale też z różnych zakątków świata, bo i Nowa Zelandia, i Polska spotykają się razem. No i rozpoczęliście wspólną drogę, wspólną twórczość. Jak wy w ogóle się poznaliście? Kiedy do tego doszło?
No, było moja nauczycielka śpiewu poznała nas.
Okej.
No.
Tak, Edyta Glińska, którą pozdrawiamy serdecznie. Edyta prowadzi swoje studio głosu, uczy wokalu i właśnie Kev chodziłeś do niej na zajęcia. A ja z Edytą się znałem dużo wcześniej i chyba zapytałeś, z kim mógłbyś sobie coś tam popracować muzycznie i Edyta nas skontaktowała. Kev przyszedł do mnie do studia i po prostu zaśpiewał mi fragment piosenki i oniemiałem. Po prostu zwariowałem.
Jak usłyszałeś głos.
No, usłyszałem ten głos i mówię, o kurczę, to jest coś tutaj jest ciekawego.
<laughs> Wyjątkowy. Coś w tym jest. Mhm.
No i tak się zaczęło.
A to było tak, że na początku myśleliście o jakimś jednym wspólnym singlu, czy od razu zrodził wam się pomysł wspólnego projektu większego?
Dobre pytanie, no to trudne odpowiedzieć, bo tak myślę, że od razu pojawiło się między nami jak chemia, no,
Tak.
Okej.
zarówno muzycznie, osobiste. I może kiedy zaczęliśmy pisać i nagrywać Thin Air, no, zorientowaliśmy się, że może tutaj jest coś wyjątkowego.
Tak.
Mhm.
I że na pewno można pójść z tym dalej.
No.
Nie było tak, że od pierwszego momentu podjęliśmy decyzję, o tutaj siadamy i zrobimy razem płytę albo ileś tam piosenek, tylko po prostu zaczęliśmy pracę nad muzyką i jakby to się stało jakby taką rutyną, że w zasadzie nie planowaliśmy tego, a zaczęliśmy się regularnie co piątek po prostu umawiać u mnie w studio na taką twórczą pracę i po prostu gdzieś tam dopiero tak naprawdę w trakcie tych spotkań po którymś tam razie zaczęliśmy układać jakieś takie, wiesz, plany na przyszłość, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Co z tym dalej zrobić, nie?
Bo Michał, ty też od ostatniego swojego albumu Lionsgate, gdzieś tam minęło kilka lat, miałeś przerwę i rzeczywiście tutaj właśnie kiedy poznałeś Keva, coś tobie się zrodził pomysł na to, żeby wrócić gdzieś z nową twórczością, z nowym materiałem, czy wcześniej już myślałeś nad tym?
Tak. Tak. To znaczy, ja gdzieś tam ten swój kierunek muzyczny cały czas sobie utrzymuję, tak? Natomiast jakby tutaj współpraca z Kevem jest dla mnie jakimś takim uzupełnieniem, wiesz, jakiejś takiej części mnie, którą, znaczy Kev mi pomógł w tym w zasadzie, że on jakby wyciągnął ze mnie coś, co zawsze gdzieś tam było, czyli mówię o takim słyszeniu w ogóle piosenkowym i bardziej producenckim, nie? Czyli nie jazzowym, tylko bardziej wchodzeniem w muzyczne tematy, ale pod kątem właśnie muzyki bardziej alternatywnej, popowej. I zawsze gdzieś jakby właśnie miałem w sobie tę część, natomiast jakby nie była ona wyeksploatowana, bo nie miała gdzieś tam może, no może to nie był odpowiedni czas, nie? Natomiast tutaj tak, gdzieś bardzo, bardzo się jestem wdzięczny temu, że się spotkaliśmy, bo właśnie to mi daje jakiś inny rodzaj spełnienia niż ta droga, którą szedłem do tej pory i którą nadal idę, nie?
Tego zapalnika.
Jakby i to na pewno pozostanie i też tworzę nowe rzeczy sobie stricte instrumentalne jakby pod kątem mojej twórczości, a tutaj po prostu super, że mamy taką wspólną przestrzeń do czegoś, co jest dla nas czymś nowym i myślę w ogóle dla muzycznego świata trochę też, polskiego.
Dla, tak, polskiego też muzycznego właśnie, bo nowy gatunek jakby się stworzył.
No.
No właśnie, a
O, miło nam. <laughs>
przy okazji chyba promocji pierwszego utworu Thin Air, wy tam nazwaliście tak pięknie, że to jest muzyka, która oddycha.
Mhm.
Co mieliście przez to na myśli?
Muzyka oddycha?
Tak, co mieliśmy na myśli, że to padło? Wiesz co, jakby zawsze jest tak, że piosenka, którą piszesz, w sensie jak pracujesz nad utworem, my się staramy bardzo mocno jednak używać takich środków muzycznych, które będą przedłużeniem tekstu. No i ten Thin Air jest w zasadzie o jakimś rodzaju powietrza, nie? <laughs>
<laughs> Tak, oczywiście.
Nie da się ukryć.
Powietrza, wiesz, jakiegoś oddechu, który też jest jakby zawarty w tekście, w opowieści, w całej historii. Też tak jak wczoraj rozmawialiśmy tak swobodnie o tym, że te wszystkie piosenki z całej epki mają jakiś właśnie taki temat wspólny, że one są jakimiś opowieściami właśnie o oddechu, o jakimś szukaniu spokoju, o szukaniu swojego miejsca, o szukaniu jakiejś tożsamości, przynależności.
Co tu też się fajnie jakby spotyka z tym, że jesteśmy totalnie z dwóch różnych stron świata, a jednak mamy bardzo dużo jakby takich cech, które w ogóle powodują, że dobrze nam się razem pracuje, tak? Że jest jakby, bo czasami jest tak, że muzycznie coś się zgadza z kimś, natomiast personalnie są tarcia i jakieś nieporozumienia, nie?
Charakter.
Natomiast tutaj myślę, że to też jest jakiś taki podprogowy przekaz, że tak się wyrażę, tego, że mimo takiej odległości, z jaką mamy tu do czynienia, jest się blisko, nie?
No też myślę, że bo te utwory gdzieś są trochę nostalgiczne, więc na pewno to można sobie przyrównać do takiego momentu na zatrzymanie się i na posłuchanie i też na refleksję chyba, bo one są też mocno refleksyjne.
Mhm. Tak, no myślę, że świat dzisiaj tak pędzi, takie tempo życia, natłoku informacji, jesteśmy zbombardowani <laughs> po prostu przez różnorodność, przez jakby konsumpcjonizm i wszystko po kolei i wydaje mi się, że tak jak wczoraj też rozmawialiśmy na ten temat, że o, piesek się zdenerwował, <laughs> że zgadza się piesek.
Tak. Piesek zgadza się. No.
Tak.
Rozmawialiśmy właśnie o tym, że gdzie ten świat zmierza, nie? W sensie, czy my będziemy tak przyspieszać to tempo, czy właśnie część ludzi zacznie trochę zwalniać i szukać rzeczy i możliwości, które spowodują, że trochę się zatrzymamy. Ja osobiście bardzo się cieszę, że ta muzyka ma taki odzew od ludzi, że zatrzymuje. Nie? Że to jest dużo, mamy takiego feedbacku, że ta muzyka jest taka, że w zasadzie nie da się przejść obojętnie, tylko musi się zatrzymać i właśnie wziąć ten oddech, że zaczynasz inaczej być ze sobą samym.
Tak.
Nie? To jest coś, co chyba dzieje się z nami, jak piszemy te numery i czego
No właśnie, dla Was też to jest pewnego rodzaju oddech, jak pracujecie akurat nad tym?
jak najbardziej mi się wydaje, że w sensie ja tego szukam. Nie wiem jak ty, na pewno.
Tak, no na pewno.
Okej.
No.
Kev, pytanko mam do Ciebie, bo jak już tutaj wspomnieliśmy, jesteście z dwóch różnych krańców też świata, <laughs> można powiedzieć dosłownie.
<laughs> Tak.
Ale aktualnie Ty mieszkasz w Polsce, przeprowadziłeś się do Polski, też gdzieś tam ta droga różnie wyglądała u Ciebie i zastanawiam się, co ostatecznie Ciebie tutaj sprowadziło i dlaczego Polska i Warszawa?
Dlaczego Polska?
Dlaczego Polska? A pierwotnie przeprowadziłem się ze względu na rodzinę. Matka moich dzieci jest Polką i chcielibyśmy spędzać czas tutaj. Warszawa dla mnie nie była wyborem. To było miejsce, w którym musiałem być. I nie wiedziałem zbyt wiele o tym miejscu, ale to jest super. To jest fajne miasto, jest rewelacja naprawdę. Jestem bardzo szczęśliwy. Bardzo się cieszę, że jestem tutaj.
Poczułeś się dobrze, ale to bardzo się cieszymy.
No.
Mamy fajnych gości mamy tutaj w studiu. <laughs> No dobrze, ale też chciałabym trochę przejść do tekstów, bo jesteś songwriterem, ty piszesz te teksty, które macie na nadchodzącej epce.
Mhm.
Te teksty, chociażby o Warszawa, ostatni singiel, nie jest tylko o mieście, ale też jest dużo refleksji, dużo tego myślenia, tych myśli na temat ucieczek, na temat tego nowych rozdziałów w życiu.
Mhm.
I czy te teksty właśnie odnoszą się do tych twoich historii, waszych historii, czy raczej obserwacji otoczenia?
Thin Air i Warszawa?
Tak.
No, dokładnie tak. No, Thin Air na pewno jest moja historia.
Okej.
Przeprowadzę do innego kraju. No. I Warszawę mieliśmy dużo, <laughs> no może wytłumaczyć.
Tak, to jest...
<laughs>
<laughs> Znaczy to jest taki, tu przejmę troszkę na chwilę tą odpowiedź, Kewa, bo też się zastanawialiśmy nad tym niejednokrotnie. Ja mam jakąś taką przypadłość, którą obserwuję w moim życiu, że jak kończę utwór i on wychodzi jakby na świat, <laughs> to w jakimś sensie historia się domyka i ona się w ogóle wydarza w moim życiu.
Światło?
Czyli jakby to jest, nie wiem o co w tym chodzi z ezoterycznego <laughs> punktu widzenia, czy psychologicznego punktu widzenia, bo to też nie jest tak, że wiesz, że no piosenka się gdzieś tam tworzy czy produkuje, to jest jakiś tam proces i to nie jest tak, że pisząc na przykład Warszawę planowałem, co się wydarzy na przykład za pół roku,
Okej. Kwestia manifestacji?
No.
ale gdzieś tam jakby cały ten temat, znaczy może nie cały, ale częściowo jakby elementy składowe tego, o co nam w tej piosence chodziło, wydarzyło się w moim życiu, w twoim poniekąd też. Więc jakby, no takie to jest dziwne, nie? Że wiesz, że tworzysz utwór, który potem okazuje się, że jakby programuje twoją życiową historię. I nie mam tego z Lionsgate też tak troszkę miałem, że to się tak wydarza.
Okej.
Więc muszę chyba być ostrożny, nie?
Musimy bardziej...
Myślę, że często
Tak, tak, tak.
Tak.
songwriting jest jak terapia, ale <laughs> nie chcę być
<laughs> Tak.
Trzeba uważać, o czym
otwarte.
O czym się pisze,
się pisze.
Tak.
tak.
No dobrze, a Warszawa dla Ciebie czym jest teraz, jakim miejscem? Bo też ważnym, tak? Dla Was obojga.
Tak. Pytasz o miasto czy o miasto?
O miasto, o miasto.
Wiesz co, jakby Warszawa w moim życiu pojawiła się w takim momencie, gdzie ja wcześniej mieszkałem kilkanaście lat w Krakowie. Tam studiowałem jakieś pierwsze projekty, pierwsze kroki, pierwsze zespoły, pierwsze płyty i nagrody. Natomiast w jakimś sensie to miasto, choć bardzo lubię i mam sentyment, to po prostu no tak się wydarzyło, że już czułem, że chyba trzeba jakiejś zmiany.
Mhm.
Czegoś nowego, co nie było łatwe, bo tak jak właśnie też o tym w sumie jest piosenka Warszawa, że te wszystkie zmiany nie są łatwe i trzeba się umieć odważyć na każdy rodzaj nowej decyzji, zwłaszcza kiedy ona wiąże się z jakimś takim przedsięwzięciem czegoś, co jest wyzwaniem, żeby znowu budować na nowo jakieś ścieżki, tak?
Mhm.
Jeżeli żyjesz w jakimś mieście, nie wiem, 11 lat, to już masz połapane, wiesz, kontakty i wszystko, zbudowaną jakąś tam grupę ludzi, którzy są blisko i można wiele rzeczy, pomysłów zrealizować.
Ugruntowane troszkę. Mhm.
A z drugiej strony to się też w jakimś sensie wyczerpuje, nie? Więc jakby Warszawa pojawiła się w moim życiu, no dlatego, że no jeżeli nie Warszawa w Polsce, no to w zasadzie co? <laughs> Bo jakby nie mamy lepszego miasta do rozwoju, tak?
Mhm. Mhm.
To, o czym rozmawialiśmy przed rozpoczęciem tej naszej rozmowy tutaj, że Warszawa naprawdę jest bardzo inspirująca, bardzo twórcza, ma super energię, jakby tempa też.
Że pozytywne nastawienie, tak.
Tak. To jest trochę tak jak dawniej American Dream był taki, nie?
Mhm.
Tak tutaj w Polsce myślę, że
Mhm.
Polski dream.
polski, Polish Dream, że jednak ludzie, którzy przyjeżdżają do Warszawy, bo jednak większość nie jest stąd, tak? To jest też, napisałem ten tekst o słoikach odnośnie właśnie premiery tej piosenki, że jesteśmy trochę słoikami
Mhm. Mhm.
i przetwarzamy <laughs> rzeczywistość na swój własny sposób, więc jakby to jest super w tym mieście, że można naprawdę wiele rzeczy, jak się chce, to można wiele rzeczy zrealizować i stąd u mnie ona się jakby naturalnie pojawiła, że ta decyzja przeprowadzki do Warszawy była jakby czymś nieuniknionym w pewnym momencie.
Mhm. No Warszawę się albo kocha, albo nienawidzi, tak mówią. I te osoby, które też potrafią trochę wziąć od siebie, do siebie to i zauważyć i czerpać, to chyba czują się najlepiej wtedy w Warszawie.
Tak, do siebie. Mhm. Tak.
A te osoby, które nie do końca Mogą zauważyć te możliwości, no to chyba źle się czują. Także tutaj są i plusy, i minusy z pewnością.
Tak. Z pewnością, ale to jest też ciekawe, że z miastem się ma relacje w ogóle, nie? Że albo się ją nawiązuje i się lubi to miasto, że to jest trochę jak z człowiekiem, tak? Że albo kogoś lubisz, albo kogoś nie lubisz i tak samo jest z miastem. Że albo się gdzieś czujesz dobrze i czujesz, że energia tego otoczenia ci sprzyja i możesz, czujesz po efektach, że ja miałem taki, pierwsze kilka lat w Warszawie to miałem wrażenie, że zrobiłem więcej niż przez kilkanaście lat w Krakowie. W sensie taki było jakieś przełożenie dużo, dużo mocniejsze.
A skoro o miejscu już mówimy, bo tam w tekście pojawia się taki zwrot who puts me in the right place, who puts me in the right place. I zastanawiam się, czym jest to right place i właściwe miejsce dla was. I czy na ten moment to ta Warszawa tym jest?
O, ciągle zastanawiam się.
Bo czy my jesteśmy w stanie, jak my jesteśmy w stanie odkryć, czy jesteśmy w tym odpowiednim miejscu?
<laughs> Ciężko.
Czy to jest związane z takim
Ciężko?
Ciężko.
wewnętrznym spokojem? Może?
Niekoniecznie. Ja myślę, że spokój jest przereklamowany. <laughs>
Okej.
W sensie fajnie jest mieć spokój wewnętrzny, trzeba dbać o niego i jak najbardziej jest istotny. Natomiast w moim odczuciu nie wszystkie sytuacje, które powodują, że się rozwijamy, są dla nas komfortowe. Jakby zmiana z reguły nie jest komfortowa, a zazwyczaj działa na nas dobrze, jeżeli wykorzystamy jej potencjał. Who puts who in the right place? No ten tekst jakby był, tworzy ten utwór tak naprawdę i sami się zastanawiamy, kto kogo wkłada.
No zresztą piszecie, że I don't know, nie wiecie.
I don't know.
<laughs>
<laughs> Dokładnie, na końcu jest the final words in the song.
Niestety. Właśnie. Właśnie, to życie, no. Nie wiemy.
To jest życie.
Tak, ja myślę, że warto się dać poprowadzić też jakiejś sile, która jest trochę ponad nami i mimo tego, że często sobie coś planujemy i staramy się kontrolować wszystko w naszym życiu, no to jednak jest tak, że ono czasami, ono czy ta wyższa obecność wie lepiej, co dla nas jest w danym momencie dobre lub będzie dobre. Nie? I czasami dzieją się rzeczy, które niekoniecznie są dla nas komfortowe, które kosztują wiele wysiłku, wiele stresu i są wyzwaniem, natomiast patrząc z perspektywy po jakimś czasie widzimy, że to jednak miało sens, nie?
Czasu. Na plus.
Więc, ale to też ten tekst jest trochę czasami, jest chyba o relacjach też można go odnieść do relacji, że czasami próbujemy kogoś włożyć w naszą historię na przykład, na siłę w jakimś sensie, nie? Albo ze szczerych chęci ja się okazuje po jakimś czasie, że Że nasza historia nie jest kogoś historią, albo nasza podróż niekoniecznie musi być fajna dla wszystkich, nie? Że ktoś, kto jedzie z tobą przez chwilę na tym wózeczku, nie znaczy, że pojedzie zawsze. I to się wiąże też z trudnymi jakimiś decyzjami albo z otwartością na zmiany.
Z otwartością na zmiany, ale też to wiąże się z odwagą dużą. I tutaj Keva chciałam podpytać, bo no taka zmiana kraju, zmiana języka, zmiana środowiska, to na pewno jest, no to jest odważne, ale z jakimi wyzwaniami to się wiąże?
Najtrudniejsze?
No.
O, dobre pytanie. Może samotność? Może? I może muszę odpowiedzieć po angielsku, bo to jest trudny temat, jeśli będzie ok.
Come on.
I think it's that sense of not having a network around you that you might be used to from the I think that's probably the most.
Because everything is new.
Everything is new, which is exciting and also a little intimidating. And then there are the cultural differences as well, which aren't huge, but they're significant enough that you have to learn a lot about, particularly communication and other people like this kind of thing. So it's always the days are up and down, you know.
Sorry.
You have good days like, oh, this place fits and I feel good and I feel like this is right, and other days where everything's just challenging and it's just harder, but that's just part of the process, I guess. And slowly it starts to become more comfortable.
So how long does it take to acclimatize?
Oh, I'm still acclimatizing, so I'm not sure yet, in different ways, yeah.
Okay. All right. No dobrze, a powiedzcie mi jeszcze, mówiliśmy o Warszawie. Troszeczkę chciałam też pod kątem kompozytora i osoby, która na co dzień gdzieś tam zajmuje się tą muzyką, już dźwiękiem. Jak ta Warszawa brzmi tobie? Brzmi. Jakim dźwiękiem?
Jakim dźwiękiem ona brzmi? To w ogóle piękne, piękne pytanie. <laughs> Piękne pytanie. Wiesz, w ogóle ciekawe, że o to pytasz. Ostatnio akurat Kev pojechał na wakacje, więc miałem chwilę na swoją muzykę wreszcie. <laughs> I po jakimś spotkaniu wróciłem do mieszkania. I to trochę może się wydaje, że mówię o czymś innym, natomiast trochę odpowiem na to twoje pytanie w inny sposób, że wróciłem sobie do mieszkania, mieszkam na czwartym piętrze na Gocławiu i padał deszcz, szumiał wiatr, mam taką brzozę, która sięga mojego balkonu na czwartym piętrze. Jakieś odgłosy, wiesz, miasta, właśnie lekki szum, biegające dzieciaki gdzieś tam na placu zabaw, ludzie jeżdżący na rowerach, jakby szum tego miasta.
Odgłos miasta.
I leżąc na sofie z otwartym balkonem mówię, Boże, jak to pięknie brzmi.
I właśnie bo opowiadałem to Kevowi później, jak się spotkaliśmy, że miałem takie odczucie, muszę coś z tym zrobić. I po prostu wyniosłem mikrofon na balkon i zacząłem nagrywać te dźwięki.
Okej.
I to jakby tak niesamowite uczucie, wiesz, jeżeli to jest takie jak tutaj, siedzimy teraz i całe życie się toczy wokół nas i słyszymy ludzi, słyszymy samochody, odgłosy.
Odgłosy zewsząd.
Natomiast jeżeli słuchasz tego momentu, który się dzieje w czasie rzeczywistym, na słuchawkach,
Mhm.
odbierasz to 40 lat, 50 razy mocniej. Masz takie wow w ogóle, że to życie w ogóle jest jakieś takie bardziej namacalne, nie?
Mhm.
Że to się dzieje, jesteś świadkiem tego, co się dzieje, a jednocześnie jesteś w tym, co się dzieje. I chyba to jest taka odpowiedź na twoje pytanie, że to miasto, co ja lubię w ogóle w miastach, to lubię zapachy miast też. Że każde miasto ma specyficzny zapach.
Mhm.
Pamiętam na przykład podobną historię jak Kev ma moja siostra, która już kilkanaście lat mieszka w Anglii z kolei. I pamiętam 18 lat temu, jak pojechałem pierwszy raz do Liverpoolu, to w dokach taki jest też specyficzny zapach i w ogóle. I w Polsce też to jest. Warszawa też ma określony zapach, ale przede wszystkim ma space, ma niesamowitą przestrzeń. Ja pamiętam, jak mieszkałem w Krakowie i jeździliśmy z pierwszym zespołem Force Collective czasami na koncerty do Warszawy, to zawsze jak wjeżdżałem w to miasto i widziałem, wiesz, w oddali te budynki, to miałem takie och, takie czułem, że to jest jakiś, tak, w jakimś sensie mój dom i zawsze się zastanawiałem, dlaczego ja to inaczej oddycham, dlaczego, bo rzeczy naprawdę inaczej jakby moje ciało się to czuje.
Mhm. Okej, czyli czułeś już, że to jest twoje miejsce. Mhm.
Bardzo ciekawe to było doświadczenie, więc jakby nawet ten dźwięk miasta inspiruje i jakby wracając, zamykając tamten temat, po prostu nagrałem te dźwięki miasta i na tym zacząłem komponować utwór i już jest skończony w zasadzie.
Okej.
I to chyba utwór, który najszybciej zrobiłem, bo chyba w 5-6 dni. Więc jakby te odgłosy miasta stały się w ogóle inspiracją do wiesz, i one są, w ogóle zostawiłem je, nie?
Inspiracją.
W sensie wszystkie tam partie instrumentów są zbudowane na tym szumie.
Mhm. A to świetnie.
Więc jakby tak, no ona tym brzmi, ale brzmi też fajnymi spotkaniami takimi jak to nasze dzisiejsze, czy w ogóle nasza współpraca.
Mhm.
No też gdyby ciebie nie było w Warszawie, gdyby mnie nie było w Warszawie, to pewnie nie było, no na pewno nie byłoby tej współpracy, więc i wielu, wielu innych
No wszystko z tych małych kroków się gdzieś tam zaczyna i też koło zamyka często.
zaczyna. Tak.
No dobrze, a jeszcze chciałam podpytać.
Fajne pytanie, piękne.
<laughs> Cieszę się bardzo.
<laughs> Tak, i to zamknięcie koła też, wiesz, że no takie cykle też, nie?
Cieszę się bardzo. Podobnie jak wasza muzyka.
Że jakby nasze życie jest podzielone na jakieś takie cykle, które zamykamy albo właśnie w formie piosenek, żeby o nich móc opowiedzieć, albo w formie utworów.
Mhm.
O, pan jedzie z łaciatym pan jedzie.
A propos odgłosów, drodzy Państwo.
Tak.
No dobrze, a jeśli chodzi o kwestię koncertów, czy wy już koncertowaliście razem, tak? I czy planujecie iść z tym materiałem do słuchaczy, widzów?
Mhm. Tak.
Mamy nadzieję, że w listopadzie planujemy nowe EP, płytę, może koncert.
Tak. Epka. Tak.
Planujemy, planujemy.
Planujemy, planujemy. To jest taki moment, gdzie...
<laughs> No, jesteśmy pewni w tym momencie.
Tak, w tym momencie wiemy, mamy podjęte już decyzje i działania odnośnie tego, że właśnie w drugiej połowie listopada na pewno będzie premiera pozostałych utworów z epki, więc serdecznie zapraszamy do śledzenia naszych poczynań na
Tak.
Na social mediach,
YouTubach, social mediach i w ogóle.
Tak.
jak wszystko w tych czasach.
No.
No i jest tak, jesteśmy na etapie nawiązywania współpracy z różnymi też agencjami bookingowymi i tak dalej, więc mamy nadzieję, że przyszły sezon prawdopodobnie no chcielibyśmy przy okazji premiery oczywiście zagrać jakieś koncerty, natomiast na pewno więcej będzie się działo na wiosnę przyszłą.
Okej. No póki co dwa single są do odsłuchania.
Tak.
Thin Air i Warszawa.
Warszawa.
Bardzo chętnie zachęcamy oczywiście do zerknięcia, do wysłuchania, do zatrzymania się, do chwili refleksji. Również też nad sobą pewnie. Dziękuję wam bardzo.
Bardzo Ci dziękujemy.
You've done really well in Polish.
Nie.
<laughs> Proszę
<laughs>
Wybaczcie, <laughs> mój słaby polski.
docenić Kev, bardzo ładnie, docenić Keva, bo próbował po polsku.
Dokładnie, że facet po 2 latach tak mówić po polsku.
Po 2 latach to jest wyjątkowe.
Dziękuję za cierpliwość.
Naprawdę.
<laughs> Cała przyjemność.
<laughs> Super.
Dziękuję pięknie.
Dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia.
Dzięki.